Na dzisiaj, to co jest ważne teraz, zaraz, z czym my musimy się uporać natychmiast, to jest nieco inna kwestia, nie tyle związana z samą ochroną klimatu jako taką, bo tu mówimy o gazach, których nie widać, które są właściwie nieodczuwalne, tak? Mówimy o dwutlenku węgla i innych, natomiast jest ochrona powietrza i to jest rzecz bardzo ważna, ochrona powietrza przed pyłami zawieszonymi. To jest niezwykle istotne z punktu widzenia tego bieżącego zdrowia Polaków i ich dobrego samopoczucia także, bo to wpływa również na bieżące samopoczucie ludzi, ale przede wszystkim to jest ochrona zdrowia, życia dzieci, młodzieży i problem przede wszystkim dużych polskich miast, ale nie tylko. Również niestety także i co najmniej kilku polskich kurortów, zwłaszcza górskich. I tu musimy podejmować aktywne działania i cieszę się, że powstają w tym zakresie nowe programy rządowe, bo chciałbym, żebyśmy na to właśnie, na ochronę powietrza, na to, żeby to powietrze było mniej zapylone, żeby to powietrze było czystsze, zwłaszcza w okresie zimowym.
Widzimy, że na kominie praktycznie zerowa emisja jest. To już z najbliższej odległości filmuję, żeby pokazać, że praktycznie nie ma emisji. Zaprezentuję Państwu innowacyjną technologię ograniczenia smogu z kotłów właśnie górnego spalania. Ja mam Wiadrus U22. To jest kocioł, który ma już 15 lat, żeliwny kocioł. Ja Państwu pokażę, jak można zrobić z starego kotła urządzenie do zgazowania węgla, w którym dopalimy około 90% tworzącego się dymu. Ja to pokażę wszystko od samego początku, kolejne etapy i pokażę też, jaka emisja będzie na kominie w momencie rozpalania. No i później już, gdy kocioł będzie rozpalony, będzie miał temperaturę zadaną. Ja tutaj ustawiłem na 50 stopni. Oprócz tego jeszcze stosuję sorbent ER1. To jest dodatek do węgla. Dodajemy go w ilości 2% do ilości węgla. Dzięki sorbentowi redukujemy wszystkie szkodliwe emisje dwutlenków siarki, tlenków azotu, metali ciężkich, w tym nawet rtęci.
Emisja PM2,5, PM10 jest ograniczona. W kotle tworzy nam się środowisko zasadowe, dzięki temu wydłużamy żywotność kotła. Nie tworzą się benzopireny smoliste, tworzą się benzopireny szlachetne, które w całości są dopalane w kotle. Nie tworzy się sadza również. Milimetr sadzy to jest utrata 5% sprawności wymiennika. Przygotowując kocioł do rozpalenia, pierwsza sprawa, którą musimy zrobić, to jest wyczyszczenie kotła. Ja tutaj mam takie urządzenie, o. Pozbywam się tego drobnego popiołu. On mi przelatuje do popielnika. To, co niedopalone, skoksowany węgiel wyciągamy i to będzie włożone z powrotem do kotła. Teraz zajrzymy do kotła. Zobaczymy, w jaki sposób ja już przygotowałem kocioł. On jest wyczyszczony. Proszę bardzo, tak ma wyglądać, żeby obieg powietrza nie był zakłócany. Musi być dobrze wyczyszczony kocioł zawsze. Tak wyglądają kanały w kotle. Z prawej strony przed chwilą wyczyszczony, a z lewej strony po 3 tygodniach palenia. Teraz pokażę, jak będę zasypywać kocioł węglem i mieszać go z sorbentem R1. Pierwsza łopata bez sorbentu. Teraz druga łopata już będzie przesypana sorbentem. Mam wymierzoną odpowiednią ilość sorbentu na jeden załadunek kotła. Tak ładnie się nam wymiesza ten węgiel. I tak mamy załadowany kocioł węglem. Proszę Państwa, popiół, który wyciągnąłem z kotła, on z powrotem teraz wróci do kotła, będzie drugi raz spalany. Także prawie w 100% dopalamy węgiel przy dwukrotnym spalaniu. Wyrównujemy całą powierzchnię węgla.
Musimy dokładnie zasypać również tym drobnym popiołem. On też prawie w całości powraca do kotła. Nie bać się, grubo zasypać, żeby nie było żadnych prześwitów, żeby powietrze po włączeniu dmuchawy nie przedostawało się przez jakieś dziury, szczeliny między węglem. Także w ten sposób zasypany kocioł rozpalamy. Bardzo ważną sprawą jest udrożnienie kotła, żeby był nieskrępowany dostęp powietrza do komory spalania. Dlatego po zasypaniu kotła węglem takim przyrządem robię otwory w tym miejscu, gdzie rozpalamy węgiel, tak żeby było dobre dotlenienie komory spalania. Wrzucamy odpowiednią ilość drewna, żeby osiągnąć temperaturę zadaną na kotle. Zaraz włączymy wentylator. O, słychać, jak do komina ciągnie powietrze. Teraz załączymy wentylator. No i będziemy obserwować. I teraz zobaczcie Państwo, jak pięknie nam się rozpala. Duży ogień, szybko będziemy mieć zadaną temperaturę na kotle. Pokazuję na zegarze, jak długo będzie się nam rozpalać kocioł. Teraz dorzucam jedną łopatkę węgla na to rozpalone drewno. I to jest, proszę Państwa, wszystko, co trzeba zrobić, aby około 16, 20, 24 godziny przy tej temperaturze na zewnątrz kocioł utrzymywał nam zadaną temperaturę. Po godzinie zaglądamy do kotła, co tam się dzieje. Mamy takie warunki na kotle teraz, że ten dym, który się tworzy ze zgazowania węgla, jest dopalany. Temperatura na kotle jest utrzymywana. Wszystko jest pod kontrolą. Metoda spalania węgla od góry sprawdza się. Wyniki są bardzo zadowalające. Oszczędzamy 30% węgla.
Jak widzimy, pięknie dym się dopala. Na kominie nie ma żadnych emisji. Teraz jeszcze domykamy do komina. No i tak przygotowany kocioł będzie się palił przez kilkanaście godzin. Wczoraj nawet miałem 24 godziny, z tym, że temperatura na zewnątrz była około 4-5 stopni w plusie. Minęły 2,5 godziny od momentu rozpalenia i w tej chwili mamy taką emisję na kominie. Praktycznie niewidoczna. Idziemy teraz na kocioł. Nie będę wyłączać, żeby ktoś nie pomyślał, że to jakiś fotomontaż. Godzina 11, to mamy już 2,5 godziny po rozpaleniu, od momentu rozpalenia. Cały czas ten tworzący się dym jest dopalany. Taki mały płomyk wystarcza, by utrzymać temperaturę na kotle. Od momentu rozpalenia ognia minęło 6 godzin. Zaglądamy kolejny raz do kotła. Węgiel od tyłu już jest prawie całkowicie zgazowany i teraz powoli zgazowuje się, przechodząc w kierunku drzwiczek zasypowych. Nagromadzi się trochę więcej dymu i od razu się odpala. I to nam pięknie utrzymuje temperaturę. Jeden tydzień palenia mam takie jedno wiaderko popiołu. Cały popiół, który wraca drugi raz, jest prawie w 100% dopalany. Jeżeli znajdą się niedopalone części węgla, to jest taki skoksowany węgiel. Energia chemiczna została wyciągnięta z tego węgla, dopalona, cały dym dopalony i właśnie później taki skoksowany węgiel, on też jeszcze podtrzymuje temperaturę. Widzimy, że na kominie praktycznie zerowa emisja jest.
To już z najbliższej odległości filmuję, żeby pokazać, że praktycznie nie ma emisji. Od rozpalenia kotła mija 8,5 godziny. Zaglądamy do kotła, co tu się dzieje. Właściwie nic się nie zmienia. Tak samo przebiega proces zgazowania węgla. Już trochę węgla z tyłu się przepaliło, ale jeszcze mamy na kilkanaście godzin palenia. Mija 12 godzina od momentu rozpalenia kotła. Zaglądamy kolejny raz, co nam się tutaj dzieje w kotle. Jak widzimy, dym w dalszym ciągu pięknie się dopala. No to już chyba ostatnie nagranie dzisiaj. Kolejne zrobimy rano. Pięknie to wychodzi. Rewelacja. Teraz pokażę Państwu kocioł po 24 godzinach palenia. Zmniejszyłem trochę temperaturę na noc z 50 na 48. Tutaj dopala nam się końcówka węgla. Jeszcze drobne płomyki widać. No jeszcze jakieś 2 godziny będzie kocioł trzymać temperaturę.